Jest jeden mały problem. Stworzyłem profil w O B S-ie specjalnie dla Arka, żeby zmniejszyć F P S-y i żeby komputer wyrabiał z nagrywaniem Full H D. Niestety, nie zauważyłem, że wybrał wtedy nagrywanie w formacie M K V, przez co zrobiły się straszne rozmazy. Więc ten jeden odcinek wygląda jak wygląda, nie jestem w stanie teraz już nic z tym zrobić, sorry, ale mam nadzieję i tak, że wam się spodoba. Cześć, z tej strony Wafel, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy znowu w Ark Survival Evolved i ostatnio był stream. I co się na nim stało? Otóż pamiętacie tamtego bydlaka tam, który ział ogniem? Przemieścił się bardzo szybko, zabił mi mojego Lenasterio, wiele innych stworzeń i umarł. Nie wiem jak, ale umarł. Tak po prostu sam z siebie, albo zabiły go jakieś inne coś, nie znalazłem jego trupa. Ale na pewno umarł, bo go tu nie ma. Stworzyłem trochę kolcy, oswoiłem nowego, który ma większy level, wybrali mu na streamie ludzie imię Polska Cebula i chodzi tutaj sobie też Gacha Klaus, który nie jest absolutnie niebezpieczny, jeżeli go nie uderzę, a nie zamierzam, bo jest bardzo mocny. Tak więc dzisiaj zamierzam wybrać się tam. Tam, gdzie właśnie ostatnio nie byliśmy w stanie się wybrać, ponieważ był tam ten ziejący ogniem. Ale skoro już go nie ma, to możemy tam iść. A mój jest przeciążony. Ja mu wluj drewna zbierałem, no tak, to muszę go odciążyć teraz. Wiecie co, zauważyłem, że strasznie słychać klawkę, więc przełączam się na pada. Trochę może być trudno, ale dobra. Wsiadamy na niego i jedziemy. Gdzieś tam, o, w siną dal. Zaraz będzie dzień, więc będzie o wiele więcej widać. Wykrył wroga. Gdzie? Tam w wodzie, to luzik. Tu mamy z tego co wiem żelazo gdzieś. Ale na razie nie jest mi potrzebne. Tu jest to żelazo. Nie ma wrogów żadnych. Na razie jest git. O, parazaur, kolejny. Triceratops. Ej, ciekawe przejście. Tylko z dużymi dinozaurami byłoby ciężko. A co to za skałka? Zwyczajna? Jak tu się złazi z tego? W ten sposób. Zaraz. Nie, wyrzuciłem to. Gubię się. No to jest na Xboxa, a ja na, na Xboxie nie gram. I mi się myli ten X i tak dalej. A to jest zwykła metalowa chyba, tylko lepsza. Jakaś inna. Jakaś dziwna taka metalowa. Nie ta normalna, bo ona inaczej wygląda.
I doprowadziło mnie gdzieś tu. A stąd już nie wyjdę. Muszę wrócić całą drogę. Czyli tu mamy taki zalążek z metalem. Dobrze wiedzieć. Muszę ciągle to pochodnie trzymać, bo wy mało widzicie bez niej. Ja widzę dużo, ale wy nie. Znowu niebezpieczeństwo. Tu czy w wodzie? W wodzie. To luzik. Mamy Fiomię i Ankylozaura. Fiomię można by upolować. Przydałoby się to. Tak, upolujemy Fiomię, ale to muszę z klawiaturą. Nie tak, o. Żeby mi nie uciekły, to tak z nimi robię. E, e, e. Wracaj się, wracaj. Skóry potrzebuję, typie. Szukać niebezpieczeństw jeszcze trzeba. Nic. Ja pierdzielę, wracaj tu. No, jak ja strzelam? Pyk. Ej, ty, ty się topisz? Nie top się, dobra? Ale trudno się z tego łuku strzela. No wej, chodź tu, co? No i teraz ją zabiję. Nie, ja tam nie idę, nie ma opcji. I co tu umarło? Forus! Taki mały skurczybyk. Biega i atakuje wszystko. I jest mocny. Mocny i szybki. Ale dobrze, że umarł. Bardzo dobrze. Mamy strzały. Nawet zatrutą strzałę mamy. Usypiającą. Ej, to dobrze. Okej, na razie nic tu nie ma. Niebezpiecznego, ani fajnego. Ale coś się jeszcze znajdzie. Mam nadzieję, że raczej fajnego niż niebezpiecznego. Bardzo przyjazna okolica, nie ma tu żadnych niebezpieczeństw. Ale patrzcie, jakie fajne skały. Tam. Bardzo duża, otwarta i przyjazna przestrzeń. To jest miejsce nawet na jakiś taki późniejszy domek. Jeżeli tu są jakieś blisko surowce fajne. Bo oczywiście dom trzeba by było też tak blisko jakichś rzeczy takich pereł, metali, obsydianu. Bo to nam się przyda bardzo.
Tu jest jakaś fajna ścieżka. Ciekawe, dokąd prowadzi. Chciałem się dowiedzieć. I to są też te fajne góry. Takie właśnie. To jest chyba dobre miejsce na osiedlenie się później. Też z punktów strategicznych, jakby nas coś atakowało. Tam coś jest. Ale co? Co my tu mamy? Ehm, chyba mewę wyczuł. Tak, mewy powyczuwał. One nie są jakoś bardzo niebezpieczne. No, ale agresywne. Nie wiem czemu. A co to tam łazi? <gasps> To jest koń! Ej, ludzie, mamy konia. Jego oswaja się w bardzo prosty sposób. Siadamy na nim i dajemy mu powoli jedzenie. Po prostu nie możemy z niego spaść. Mamy kangura. On jest średnio przydatny, ale co to jest na dole? To małe. Dobra, koń się spłoszył. Czy to nie jest... To jest ta mała myszka. Ej, ona jest super. Ona potrafi przewidywać pogodę. Ja muszę zobaczyć, jak się oswaja. I to się nazywa jerboa. Jest strachliwy. Zawsze spawni się na pierwszym levelu. Padnie od jednej zatrutej strzały. Ej, ludzie, dostaliśmy zatrutą strzałę przecież. I trzeba go oswoić jakoś kilkunastoma jagódkami. Nie, zaraz. Trochę więcej. Ale narkoberek trzeba niewiele wtedy. Dwadzieścia ileś właśnie. Dobra. To ustawiamy... Biorę klawiaturę, żeby było lepiej. Łatwiej. Czekajcie. Cyk. Kuźwa! Jest! Padł, padł. Dobra, nie, nie, niepotrzebne to było. Niepotrzebne absolutnie. Robimy tak. Ym, gdzie jest nasz... Tu jest. Chodź, chodź. Polska cebula. Mamy to. Eee, za mało, za mało. Trzeba zebrać jak najszybciej. Dobra, jest. Mamy wystarczająco dużo. I on jest na pierwszym levelu, tak? Eee, samiec skoczek pustynny. Okej. To tak, dajemy mu to jeszcze...
Chyba wypadałoby zebrać jeszcze trochę. Dobra, mam tego trochę więcej. Gdzie jest nasz jerboa? Tu. On ma, zauważcie, bardzo mało tego odurzenia, czyli trzeba mu podawać jagódki bardzo często. Nie można go zostawiać. Jak go nazwiemy? Jest. I może co on mi przypomina? Eee, czy on mi czego, coś w ogóle przypomina? Nie wiem, jak go nazwać. Eee, nie przypomina mi. Coś wyczuwa. Wyczuwa jakąś pogodę. Nie mam pojęcia jaką. Będę musiał się tego nauczyć. Dobra, więc tak. Eee, to może... Nie, co ja zrobiłem? Weźmy puszek na razie. Ja liczę na waszą kreatywność. Liczę na to, że wy zmienicie, wymyślicie dla niego jakieś fajne imię. Można go podnieść? O kurde! I mam go na sobie, prawda? Patrzcie! Ale fajnie! Ale kozak typo. Dobra, teraz mamy tutaj konia. Jeżeli ja chciałbym go oswoić, to potrzebowałbym dużo jagódek. Co to tam lata? Yy, zdecydowanie jest agresywne. Więc nie chciałbym na pewno do tego podchodzić. Yy, tutaj gdzieś były konie. Tamten może mnie zaprowadzić gdzieś tam daleko właśnie. O, jest. Mamy lystrozaura. Ale on jest bardzo powolny. I dzięki niemu może nam... On nam trochę zwiększa exp dinozaurów, jeżeli jest bardzo blisko, ale no on jest powolny, musiałby za nami łazić wszędzie. Dobra, ty się zatrzymaj. A do tego podchodzimy. A możemy mu po prostu tak, o. No, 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 no. Dobra. Chodź, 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 chodź. Chcę na ciebie wsiąść. Okej, pozwolisz mi? Chodź. Wiem, znaczy, nie wiem, czy jeżeli on tak biega, to jestem w stanie na niego wsiąść. Chyba muszę podejść powoli. Podkraść się, znaczy się oczywiście. Okej. Zrobił kupsko. O, nie, nie, nie oddalaj się, okej? Chodź, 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 chodź. Zawróć. Tak, stój, stój. O, tak, dobrze, zawróć, zawróć. I stój. Stój, trochę w prawo jeszcze, okej? Tak dosyć dużo. Jakieś sto stopni. O, idealnie. Właśnie tak. Ale stój! Please!
Ja cię please. O, idzie, idzie, idzie. Prosto na mnie. Dosiądź! O! Nie! Trzeba było go... Tuż po, tuż po tym trzeba było go nakarmić. No chodź, please. Please, chodź, chodź, chodź. Przecież go... Kopnął mnie i zemdlałem. <laughs> Przecież dałem mu jagódkę. A czemu w ogóle je jagódki? Czy on nie potrzebuje warzyw przy, przypadkiem? A co... Nieprzytomny. Dobrze, myślałem, że martwy, o Boże. Ej, co to jest? Motyl! Według mnie powinienem najpierw się dowiedzieć, co to jest. Ale nie chcę tak ciągle sprawdzać właśnie. Ćma pustynna. Nie wygląda na agresywne. Czy to się skupkało kamienie? Czy to coś mi chce zrobić? Nie, ale ja się tego boję. Przeczytam o tym jednak. Jednak o tym przeczytam, ok? Ark to jest gra, w której trzeba dużo właśnie czytać w Wikipedii, bo są rzeczy, których nie ma opcji, żebyś dowiedział się z gry. Jest w miarę słaba, dałbym radę ją zabić, yy, ale nie ma opcji, żebym ją oswoił bez łuku z zatrutymi strzałami. Okej, więc ona służy do tego, żeby po prostu na niej latać oraz jest w stanie spowalniać przeciwników i wtedy to ich nie agruje, nie, nie atakują jej. I to nam może pomóc w oswajaniu różnych stworzeń. Przecież nakarmiłem go! No chodź, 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 chodź. No i śpię. Znowu. Może coś z padem jest źle. Zdezaktywowałem go teraz. Ja pierdzielę, koń, chodź tu, dobra. Please, ja cię please. Do mnie? A, prawie. Ja pierdzielę, zaraz będę odwodniony, muszę iść się napić. I czy tam przypadkiem nie jest Doedicurus?
Yy, taki jakby, z, który potrafi się zwijać w kulkę. Z takim ogonem z kulką na końcu. On wali tym ogonem w skały i zbiera mnóstwo kamienia. I może to robić nawet automatycznie. Tak, to jest Doedicurus. Prawdopodobnie są dwa stoso- sposoby, żeby go oswoić. Albo muszę podchodzić wiele razy do niego na kucku i dawać mu te jagódki mm, bez wsiadania na niego. Albo użyć jednego z jego ulubionych, jednego z jego przysmaków, czyli albo jakiegoś tam przysmaku dinozaurowego, którego nie jestem jeszcze w stanie zrobić, albo marchewki. Mam nasiona marchewki w domu. Nawet tutaj mam. Ale nie mam średniego pola uprawnego. Pole uprawne średnie, dwudziesty szósty poziom. Więc nie dałbym rady teraz oswoić konia. Ale mam tego... Mam tego słodziaka. To mi starczy. Ja wracam do domu. Jestem zadowolony z tej wyprawy. Znalazłem fajne miejsce, znalazłem fajnego zwierzaczka. Wróciłem z nim, znalazłem miejsce, gdzie są konie, kangury oraz doedicurusy. Co to? Alozaur! Oh god fucking damn it. On jest blisko! On jest blisko! Nie, jeżeli on mnie teraz zaatakuje, to ja leżę. Leżę i kwiczę razem ze wszystkimi moimi dinozaurami. Nie gadaj, że się zablokowałem. Zablokowałem się. Mogę to wykopać? Tak. Na szczęście. Okej, teraz prosto do domu. Tu niestety w arku jest ta... Gdzieś blisko jest wróg, ale to chyba me... Tak, mewa. To tylko mewa. W arku... Ark to jest taka gra, że często trzeba po pierwsze patrzeć w Wikipedię, szukać, co jest czym. Po drugie, są pewne stworzenia. One mogą sobie chodzić normalnie, one są rzadkie. Ale mogą sobie przyjść do ciebie i one są tak mocne, że ich nie rozwalisz. Tu nie ma takich... Jakby są sektory, że jedne są trudniejsze, inne łatwiejsze, ale nie ma nigdzie miejsca stuprocentowo bezpiecznego. Jeżeli przyjdzie taki bydlak gdzieś z nie wiadomo kąt, a takie duże przemieszczają się bardzo szybko, to jesteś martwy. On cię zabije, ciebie i całą twoją armię na luzie. Szczególnie na początkowych etapach gry. Później to jest, jest wiecie, macie tam większą armię i Tak naprawdę na późniejszych etapach gry jedyne co możecie rozwalić to lepsze alfy oraz Gigantosaurus. A to są bardzo rzadkie stworzenia i łatwo zauważalne. Nie mam pojęcia czemu napisane jest na opakowaniu tego kontrolera, że jest do PlayStation cztery i P C ta, a wygląda jak do Xboxa. I nawet ma tutaj podpisane jak do Xboxa. I właśnie przez to mi się myli. Ja Xa normalnie w PlayStation mam na dole, a tu jest po lewej. Allosaurus. Ten, przed którym uciekałem. On jest porównywalnie dobry do T-Rexa. Znaczy nie jest aż tak mocny jak T-Rex, ale jest, jest trochę słabszy. Plus ma skilla, że jak cię walnie, to ci nadaje taki efekt krwawi- krwawienia. I po czasie upływa ci życie. I właśnie dzięki temu unikatowemu skillowi jedną z taktyk pokonania Dodorexa, czyli najpotężniejszego stworzenia w Arku, jedynie eventowego, którego statystyki to jest kuźwa żart, bo on ma chyba sześćset sześćdziesiąt sześć tysięcy życia, tysiąc ataku, więc tak naprawdę rozwaliłby T-Rexa pierwszolevelowego na dwa hity. On zniesie całe armię. Tak więc dzięki unikatowemu skillowi Allosaura jedną z taktyk pokonania go to właśnie jest atakowanie go wysokolevelowymi Allosaurami, które po pewnym czasie po prostu wykrwawią go na śmierć, bo to nie zadaje, nie wiem, że tysiąc co ileś tam sekund te, to krwawienie, tylko ileś tam procent życia, więc po paru minutach to po prostu by zabiło każdego. Nieważne kogo. Jak się z tego złazi? Halo? Zszedłem, udało się. A jak zrzucić z siebie? Zrzuciłem. No dobrze. I teraz ja powinienem go chyba... Jak się go przyzywa? A, trzeba to menu. To wiecie co, klawiatura. Stwierdzam, że klawiatura. Chodź. Tutaj go wezmę. Może weźmy mu, żeby on podążał jakoś bliżej. Yy, zdezaktywuj ten pad, bo mi tu psuje. Behavior. Zmień odległość podążania najniższy. No i on teraz będzie latał tuż koło mnie. Ale on fajny jest. Kozak. No, także dzisiaj wybraliśmy się na wyprawę. Zdobyliśmy tego oto ktosia. Wiemy, gdzie są konie, ćmy oraz Doedicurusy. Tak więc bardzo fajnie, bardzo nam się to przydało. W tym odcinku to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!